Witam, Informatyka EC. W tym odcinku przedstawię Wam aktualne dane o koronawirusie w Polsce oraz przypomnę kilka zasad, które pomogą Wam zmniejszyć ryzyko zarażenia. Zaczynamy. Tak wygląda mapa koronawirusa, z której skorzystam. Poradnik, jak ją otworzyć, wstawię na koniec odcinka. Wracając, aktualnie w Polsce jest ponad 70,5 tysiąca odnotowanych zachorowań. Niestety zmarło już ponad 2000 zarażonych. Wzrost zachorowań może spowodować również ponowne otwarcie szkół i przedszkoli. Należy jednak pamiętać, że zdalne nauczanie jest niemożliwe na całym świecie ze względów finansowych. Teraz przypomnę Wam kilka zasad, które pomogą Wam zmniejszyć ryzyko zarażenia. Po pierwsze, dezynfekcja. Pamiętajcie, aby jak najczęściej myć i dezynfekować ręce. Po drugie, zachowajcie dystans kilku metrów, kiedy jest to możliwe. Po trzecie, noście maseczki w miejscach publicznych takich jak szkoła, urząd czy środki komunikacji miejskiej. Czwarta zasada to unikanie zagrożeń. Mam na myśli ograniczenie kontaktów z ludźmi, a zwłaszcza osobami z objawami infekcji. Przestrzegając te zasady, znacznie zmniejszycie ryzyko zachorowania na koronawirusa. Teraz obiecany poradnik, jak otworzyć mapkę. Aby znaleźć info o koronawirusie, należy wejść w link z opisu. Teraz wybieramy z listy Polskę. Klikamy na nią podwójnym kliknięciem. Jak widzicie, Polska zaświeciła się na fioletowo. Teraz wystarczy przybliżyć obraz, kręcąc kółkiem od myszki. Kiedy przybliżycie mapę i klikniecie na czerwony punkt na środku Polski, wyświetlą się dane o zachorowaniach koronawirusem i spowodowanych nim zgonów. Dziękuję za oglądanie. Jeśli film Ci pomógł, udostępnij go, zasubskrybuj mój kanał i kliknij łapkę w górę.